Witam Was, ludziska, w dziewiątym odcinku z serii Robaczkowy Vlog. Nie wiem, przedtem mówiłem vlog, ale już się poprawiłem i mówię vlog. Więc dzisiaj najpierw porozmawiamy o cukierkach, bo bardzo lubię cukierki. Ale patrzcie, jakie mam za to białe zęby. Tak, używam litrening. Czekaj, czekaj. Listerine. Tak, pamiętam, Listerine. Więc polecam, bardzo fajne. Choć strasznie ostre. Ale mieliśmy przegadać o cukierkach. Tak. Po pierwsze, najbardziej z cukierków lubię, ale tak jest ogólnie do słodyczy lubię.
Mhm. To może troszkę zaś.
To może widzimy się po cięciu, jak już przypomnę sobie. O, już pamiętam. Żelki Haribo. Nie, a tak serio to wolę Akuku. Akuku, niam, niam, niam. Więc, no, mój brat <laughs> bardziej nie znosi czekolady. Wszystko, co ma czekoladę, ble, fuj.
Chuj.
Naprawdę. Ej, no, menadżer, nie przeklinamy na moich odcinkach. Więc, jakby wam to powiedzieć, przysyłajcie dużo czekolady. Przysyłajcie dużo czekolady, byle tylko dla mnie. Więc się coś innego niż czekoladę z wami. Więc nie przysyłajcie nic oprócz czekolady, bo mój brat tego nie zje. Rozumiecie to? No, mam taką nadzieję. Okej, drugi temat. Koledzy. Na przykład jak Pączek w maśle 282, Daniel Krzempula, Stebel, Babka, jaka tam było jeszcze? Boix 18, Hunter Popyla, Mumin, Matis, Bojda, Bartosz i jeszcze z 300 innych. No, oni się lubią popisywać. Szczerze, popisują się jak nie inny. Oprócz Pączka w maśle oczywiście. Bo on ma takie ładne sadełko.
Więc <laughs> oczywiście się żartuję, ale serio, on ma takie wielkie sadełko. <laughs> Na przykład jak Mumin, pamiętam, to było jak chodziłem do czwartej klasy, to jak była zima, nie zapomnę tego. O, mój królewny. O, ej no, mluwa, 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 jem mluwa. Patrzcie, jaka słodka mluwa. Nazywa się Stefan. Stefan. Więc mamy nowego przyjaciela. Przywitaj się, Stefan.
Siema. Siema ludzie.
Nie zabijaj mi Stefan.
Patrz ci do rękawa.
O, tu ma Stefan. Stefan, chodź. Stefan żyje! Patrzcie, Stefan żyje ciągle. <laughs> A! Czemu mnie zabija? Więc, no, lubię tak. 50% z tych ludzi to wymieniłem. No, też się gapi jak pączek w maśle. <laughs> Tak, dzisiaj jest przy mnie akurat pączek w maśle, ale on sobie nie życzył pokazywać twarzy. Tutaj też tą twarz i pokazujemy na siebie. Tak. A, nie tak nie. A tak w ogóle nie rośnie dużo pociągów. Po odcinku chyba sobie tam pójdę i wyjmę wszystkie rzeczy. Więc, o właśnie, moje petunie są. Petunie. A inaczej robaczkowe żarówko. Więc komentujcie, subskrybujcie. Nara, robaczkowe. Mrówka, mrówka, wasze, a ja wiem, w mordę.